Dzień dobry Państwu, nazywam się Izabela Borowiecka, znajdujemy się w Centrum Medycznym VERDE i dzisiaj chciałam Państwa zapoznać z urządzeniem, które służy do oceny zaburzeń w przepływie energii w organizmie. Urządzenie zostało wynalezione na początku lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku przez japońskich naukowców. Stwierdzili, że, jest, że są linie, które nazywają się Ryodoraku, które pokrywają się z meridianami, jeżeli chodzi o medycynę chińską, i to są linie szybkiej przewodności w organizmie. Na tych liniach zostały wybrane punkty o uśrednionym przepływie i te punkty pokrywają się z punktami akupunkturowymi i to urządzenie służy właśnie do badania tych punktów. Tutaj są po kolei pokazane zaburzenia. Tutaj jest pokazany korytarz energetyczny i tutaj widać, że jest niedobór energii na meridianie śledziony trzustki, wątroby, nerki, pęcherza moczowego. Ja jak tu się przeniosłam, to to badanie jest znacznie rzadziej robione, bo przekonałam się, że to badanie tutaj pokrywa większość rzeczy. To są kolejne punkty, które odpowiadają punktom akupunkturowym. Teraz do drugiej rączki przełożyć. To jest bardzo ciekawe badanie, pokazujące zaburzenia, jakie są w organizmie i pokazuje, w jaki sposób można je wyrównać. To też analizuje program akupunkturowy. Zaraz skończymy i zaraz program zanalizuję. To już jest skończone, zapiszemy. Ok.
Po zrobieniu badania jest możliwość zapisania tego badania i program analizuje. Ok, już to jest zapisane i teraz jest analiza. Tutaj też wyszedł pani pęcherzyk żółciowy. Na pęcherzyk żółciowy bardzo dobrze robi lek homeopatyczny, który nazywa się Feltauri Complex, ale bardzo dobrze też robi korzeń mniszka lekarskiego. I proszę zobaczyć, tutaj jest korytarz energetyczny, który jest na tym poziomie u pani. Jest rozpoznanie energetyczne, jest pokazane, w jaki sposób u pani wyglądają niedobory, nadmiary energetyczne. To na pewno jest do wyrównania. Stan zdrowia jest opisany tutaj dokładnie. Widać oto. Tutaj są dane do obliczeń, tu jest formularz, rozpoznanie energetyczne, stan zdrowia przeanalizowany przez komputer i metoda akupunktury. I teraz sprawdzimy, jak tutaj ten Quantum Resonance Magnetic ocenił, jeżeli chodzi o punkty do akupunktury, i tu jest to. I tutaj mamy meridian jelita grubego, yy, serca, czyli mind, czyli stresy, jelita cienkiego, pęcherza moczowego i yy, wątroby. Z akupunkturą spotkałam się ponad dwadzieścia lat temu i y, zainteresowało mnie, y, zainteresował mnie przebieg meridianów, y, który odpowiada y, kolejnym narządom. Y, na każdym meridianie jest y, od kilku do kilkunastu czy kilkudziesięciu punktów i odpowiednio dobierając punkty w czasie akupunktury można spowodować ustąpienie dolegliwości. Najczęściej pacjenci zgłaszają się do mnie z zespołami bólowymi. I po kilku zabiegach akupunktury te zespoły bólowe ustępują. Poza tym, robiąc akupunkturę od wielu lat, przekonałam się, że Można leczyć różne inne choroby, podnosząc odporność, wspomagająco przy polipach nosa albo cystach jajnika. Te wszystkie dolegliwości bardzo ładnie leczy akupunktura. Jest też grupa chorób, które związane są z neuralgiami nerwu trójdzielnego, nerwu twarzowego. Jeżeli szybko zastosujemy akupunkturę, nie ma żadnych zaburzeń, nie pozostają żadne niedowłady, żadne, znika asymetria twarzy. Punkty akupunktury rozmieszczone są od czubka głowy, gdzie tutaj przebiega pęcherzyk żółciowy, do stopy i na stopie też mamy meridian pęcherzyka żółciowego na przykład. Meridiany też są na, na, na kończynach górnych, na nogach, na tułowiu. I tutaj są pokazane akurat punkty do refleksoterapii. To jest mapa refleksoterapii. Tutaj trochę inny jest układ punktów niż przy akupunkturze. A tutaj jest tablica pokazująca punkty związane z uchem. I akupunktura ucha też pomaga w ustępowaniu różnych dolegliwości. To są głównie szumy uszne, zawroty głowy. Także akupunktura ucha bardzo dobrze działa.